Zniknęli w grudniu 2000 roku Anna Ficek i Marcin Sobczyk, para prowadząca agencję towarzyską. W rzeczywistości burdel należał do brata Anny. Ich los do dzisiaj pozostaje jedną z największych zagadek. Agencje towarzyskie od zawsze były powiązane z przestępczością. Czy doszło do tragedii? Czy ta zbrodnia, której ślad starannie zacierano? Odpowiedzi szukamy w 45. odcinku Paragrafu Zbrodni pod tytułem Burdel Tajemnic. Premiera w czwartek, 4 września o godzinie 20 na wochal 997. Szukaj na YouTubie.